Oryginalność nie krzyczy. Nie musi. Po prostu istnieje. Nie podąża za trendami, nie pyta o pozwolenie. Jest jak sztuka. Albo ją rozumiesz, albo przechodzisz obok. Ale jeśli się zatrzymasz, zobaczysz więcej. Ja już się naoglądałem. Teraz twoja kolej.
No dobra.
Baw się dobrze.
O, swoje waży, swoje waży. P jeden albo P jeden Euro Universal, a żeby to spolszczyć, P jeden Euro Universal. Ja muszę zerknąć do środka, bo domyślam się. Tak, to jest legenda. To może niezbędna odrobina historii, bo niewielu pamięta. A Solar i to, co tutaj w środku jest, znaczy nie dokładnie to, ale ten rodzaj sprzętu to jest legenda. To jest prawdziwa legenda. Ja się przygotowałem, słuchaj, ja się przygotowałem. Mam przy sobie dwa katalogi. To jest katalog firmy Solar z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, trzydzieści lat temu. A firmę w ogóle założył w osiemdziesiątym siódmym Martin Locke, znakomity karpiarz, a w ogóle wspaniały człowiek, e, innowator. On wymyślał rzeczy, których na świecie wtedy jeszcze nie było, na świecie karpiowym. Tu w tym katalogu sprzed trzydziestu lat jest Solar Super Sot Pod. To jeden z pierwszych, jak nie pierwszy rod pod z stali nierdzewnej, z inoksu, jak to się chyba określa. Oczywiście to wersja taka na Anglię, bo wtedy w Anglii zupełnie inaczej, zresztą do tej pory jest łowiona niż w Europie. Angielskie firmy dopiero po jakimś czasie domyśliły się, że jednak na kontynencie łowi się inaczej. I tu mam katalog, który powstał trzy lata później, w którym Martin Locke zamieścił już swój najnowszy model, który stał się absolutną sensacją. Globetrotter, czyli rod pod z nierdzewki dostosowany do łowienia na dużych zbiornikach, takich jak w Europie. I przyznam się, że to wtedy było marzenie każdego karpiarza. O, absolutny high class, jeżeli chodzi o rodpody. No a co? A tutaj mamy następcę Globetrottera, czyli P jeden Euro Universal. No dobrze, rozłożę go i zobaczymy.
Karp, włos, kulka, solar. A, przepraszam Was, na chwilę się wtrącę i tylko dodam, że sprzęt Solara będziecie mogli zobaczyć na targach Rybomania w Poznaniu siódmego dziewiątego marca na stoisku Bait Box. A teraz oddaję głos nad wodę.
Jeżeli chodzi o ideę, niewiele się zmieniło i całe szczęście, bo tak szczerze mówiąc, to jest dzieło sztuki. Jeżeli ktoś dokładnie sobie obejrzy każdy element, to zobaczy, że to nie jest rod pod taki zwykły z nierdzewki, bo takie bywają dość często. Ta precyzja wykonania, ten zamysł każdego elementu, który można konfigurować w różny sposób, jest zupełnie niesamowity. Sama rama rodpodu, do tego busbary, do tego swingery, do tego różne inne elementy, które można sobie dobierać. Dobierać według własnych potrzeb. Oczywiście każdy element jest osobny, jak chociażby rod rest. Takie bardzo ciekawe rodresty, bo zazwyczaj z tym są kłopoty, bo one są albo za wąskie, albo za szerokie. Te są regulowane. Można sobie te ramiona wyregulować szerzej albo węziej. Kolejna rzecz opcjonalna, oczywiście snack barsy, które tu już są zainstalowane, ale też nie są takie <laughs> zwyczajne, to jest też przemyślane fajnie, bo one są regulowane. Imbusem można tutaj odkręcić wysokość tych snackbarsów, regulować, a także głębokość, odsunięcie ich od sygnalizatorów. Takich rzeczy normalnie się nie spotyka. Zestaw elementów ramion do swingerów, tutaj akurat wersja z krótszymi, tutaj są zamontowane dłuższe. A do tego taka fiolka do przechowywania tego, więc konfiguracja jest absolutnie najróżniejsza. Dzieło sztuki to jest raz, funkcjonalność dwa, stabilność. No i to, że jak tutaj się patrzy, to jest po prostu piękne. To każdy, kto to zobaczy, to przyzna. Gdyby można było porównywać do jakichś angielskich, takich typowo angielskich dzieł sztuki mechanicznej, to myślę, że porównanie do Bentleya, do samochodów Bentley tutaj byłoby jak najbardziej uzasadnione. Piękna rzecz.